Hejka, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj nagrywamy, że oceniam seriale. Nie będę już tłumaczyć, bo raczej wiecie, ale jakby coś tu Wam się wyświetla, co znaczą te litery. O, tutaj Wam się wyświetla. No i co, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy z serialami i nie wiadomo czym. Dobra, zaczynamy. Pierwsze to Rancho. <laughs> Rancho, no i tak. <laughs> Ja ogólnie Rancho damy wysoko, ponieważ ja jak byłam małym bachorem, tak mniej więcej do przedszkola chodziłam i były wakacje, nie? No i zawsze jakby, no były te wakacje, to no nie chodziłam do tego przedszkola, nie? I zawsze z dziadkami rano oglądałam Rancho. Znaczy z dziadkiem, babcia się tam gotowała, nie? Ale no tam też trochę tam oglądała, więc Rancho damy wysoko. <laughs> Damy na fajne, to było śmieszne. The best Michałowa. Dobra, no kolejna rzecz to będzie o, 1 z 10. Takie trochę za mądre jak na mnie. <laughs> Ja tam wolę głupsze rzeczy. Właśnie typu Rancho. Czasami lubiłam kiedyś oglądać, teraz już tak średnio. Może być, nie? Jakby, jak nie ma co oglądać, to ujdzie, nie? Dobra, kolejna rzecz. O, na sygnale. <laughs> To jak, no to ja tak średnio, ja rzadko to oglądam, szczerze mówiąc. Ej, no bo mi przylepiały mi się te taśmy, no. O dobra. Ja to tak średnio. No bo oglądałaś tam kilka razy, ale damy na średnie. Bo ja tego nie oglądam za często, nawet nie wiem, kiedy to leci, tak szczerze. Ale dobra. Kolejna rzecz to Klan. <laughs> No to Klan jest fajny nawet. Teraz już rzadko oglądam, ale kiedyś lubiałam sobie oglądać. Kto tam był w tym klanie? A oni. Dobra, nie pamiętam, jak oni się tam nazywają. Klan damy, no może być. O Jezu. No i Klan jest spoko czasami, ale... <laughs> Kolejna rzecz. M jak miłość. <laughs> Ja tak zaraz. No M jak miłość damy wysoko. Ja lubię oglądać M jak miłość. O, przylepiały mi się te taśmy walone. Co ja mam z tym zrobić, proszę bardzo? O dobra. Haha, jednak nie dobra. <laughs> Czekajcie sobie sekundę, jak ja będę się siłowała. O dobra, dobra, mamy.
Dobra. To M jak miłość damy na pomiędzy fajnie, a może być. Czyli tu damy. Na pewno będą jeszcze jakieś seriale na super. To możecie być pewni. A tu mamy Postaw na milion. <laughs> No Postaw jak milion. No to takie lubię oglądać, ale właśnie takie trochę to mądre. A o to chodzi, że ja nie lubię mądrych rzeczy, ja wolę głupie rzeczy. <laughs> Taśma mi się przylepiła do skarpetki. Dobra, walić to. No może być, daję Postaw na milion, bo czasami lubię oglądać. Kolejną rzeczą jest Elif. <laughs> Nie wiem, czy kojarzycie taki serial jak Elif, ale już tego nie ma w telewizji, ale jak chodziłam, no jakiejś trzeciej klasy, drugiej, nie wiem, i byłam na wakacjach u babci, innej niż tej co rancho, no to zawsze oglądaliśmy Elif. <laughs> To że moja mama mówiła, żebym tego nie oglądać, bo to było od 12 lat, ale to. No, Elif jest fajne, damy no fajne. No bo to była fajna historia nawet. Ja lubiłam to oglądać nawet. Dobra, kolejną rzeczą jest... O! Szpital! <laughs> Szpital dajemy wysoko! Ej, dobra, szpital to. Jak to się odkleja. Dobra, szpital na super! No to szpital fajny. Fajny szpital. Ale już nie grają, szkoda. Dobra. Krzyżówka! <laughs> Do tyłu bardziej tą kamerę. Było bardziej jeszcze do tyłu. To się przy montażu wszystko przybliży. Spokojnie, spokojnie. Mam innego operatora niż zazwyczaj, więc będzie trochę inaczej, ale dobra. Krzyżówka. Dajemy na średnie. Lubię czasami oglądać, jak nie mam co oglądać. Ale tak no. Kolejna rzecz to jest na dobre i na złe. <laughs> Ej, ja mega lubię na dobre i na złe. Teraz ostatnio nie oglądam, ale kiedyś co środę normalnie po basenie musiałam obejrzeć, jakby serio. Dajemy to na fajne, bo to jest fajne. Ja nawet nie wiem, kto tam jeszcze gra. Znaczy wiem, ona gra, ale nie pamiętam, jak ona się nazywała. Gra ten taki doktor, taki dziwny. Gra ten, Falkowicz. <laughs> Kto jeszcze jest z tych doktorów? No ten taki dziwny jeden, ale no to nieważne. O Jezu. Kolejną rzeczą jest Koło Fortuny! Ale to nudne już teraz. W sensie, jakby jeszcze prowadziła to Iza Chrzan i Rafał Trzaskowski. <laughs> Nie no, nie, jak on miał na nazwisko? Nie Trzaskowski, tylko Brzozowski. Tak? Okej. No, Rafał Brzozowski. Serio on? Nie, Norbi, Norbi! Znaczy on był na początku, ale teraz potem był Norbi. No, a teraz to zmienili w ogóle i ja tego w ogóle teraz nie oglądam. A widzicie, mam jeszcze oryginalną wersję. Z Izabelą. <laughs> Dobra, ale to może być. Będzie bardzo dużo rzeczy, no może być dzisiaj. Przedostatnia rzecz. Familiada. Cicho ty tam! No Familiada jest fajna nawet. Ja nawet lubię Familiadę. Ale teraz w ogóle zmienili. Wcześniej ten wstęp był taki fajny, jak tą rzepkę rozrywali, czy tam coś tam robili, a teraz, nie wiem, bo raz oglądałam po tym, jak było jakieś dwudziestolecie, czy coś i tam. No i tragedia. Dajemy na między fajna, a może być. I ostatnia nam została szkoła. Ej, szkoła to jest top. Musimy to dać oczywiście, że na jedynkę. Jakby szkoła. Szkoda, że teraz tego nie grają. Ja bym tam mega chciała zagrać w szkole. Tam Karina Kłosek, wiecie. O, nawet Natsu gra w szkole. Monika Kociołek gra w szkole. Że Ewka Karasiewicz, czyli Natsu. No ale no serio, no pani Karina Kłosek, ta Borkowska dyrektorka. <laughs> No i co, no i no. Tak się prezentuje mój ranking.